Typie, co beka, dzieci kurwa meneli ze wsi pokupywały sobie Hondy za półtora tysiąca kurwa na warszawskich blachach. Czy tam jakichś innych zaczynających się na W gdzieś spod Warszawy. I robią z siebie kurwa warszawskich kogucików, człowieku. Ja pierdolę. Co za gówno. Mówiłem już jakiś czas temu, że ostatnio zrobi się natłok właśnie samochodów na warszawskich blachach tu w okolicy. Wszystko warszawskie teraz, kurwa, człowieku, kozaczki. Beka w chuj. Jaki przymrozek chyba łapie czy co? Przewiesiłem tu lampkę, to bo nie jest potrzebna jakaś mocno. Co ci to boli? Dalej walczysz za sprawę Warszawy? <laughs> Beka w chuj. Nie jest kwestia żalenia się, tylko wiesz, naświetlam sprawę, żeby wszyscy byli świadomi. Wiesz, żeby się inni nie nadziali, tak jak ja na przykład. O, a to tutaj. Co innego się żalić. O ja taki biedny, kurwa, skrzywdzili mnie człowieku, skurwysyny jebane, normalnie miałem pięć złotych, zabrali mi pięć złotych, kurwa. Nie będę miał co jeść, nie będę miał co pić, kurwa, nie będę miał na kondomy, kurwa, żeby dziwki ruchać i na dziwki też nie będę miał. Co innego, uwaga. W okolicy znajdują się oszuści, złodzieje. Ludzie, którzy podszywają się pod rodziny, braci, ciotków, wujków, sponsorów, chrzestnych ojców.
Policjantów, ludzi z P G E i innych wyłudzają dane, pieniądze, różnego innego typu dobra. Chowają się w nieoznakowanych budynkach bez adresu, mamiąc ludzi swoją podrobioną tożsamością, za którymi ukrywają swoje niecne intencje, a później szukaj wiatru w polu. Jest różnica między uświadamianiem ludzi, że są ludzie, są cechy charakteru, są, są yy, sytuacje, prawdopodobieństwa. Czysto, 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 czysto informacyjnie. Bez emocjonalnego ładunku. Proszę Państwa. Inaczej jest powiedzieć, że o, ta dziewczyna jest prostytutką, daje człowieku dupy za pieniądze. A nie myślałem, że ona mnie będzie kochać do końca życia, będzie ze mną, nie będzie mnie zdradzać, kurwa. Dupy połowie wsi już, już wszyscy ruchali, kurwa. Normalnie kredyt wziąłem, kurwa, trzy samochody kupiłem. Jest spora różnica. Co jeszcze obejrzymy sobie ze dwa epizody może Bleacha. Kompas. Dzisiaj raczej nie będę nic jadł, nie chce mi się. I spać, i spać. A, świnio, gdzie ty idziesz? No dzisiaj jest środa? No czwartek, piątek, sobota, no tak. Ja też zapomniałem. E, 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 e. Jeszcze trzy dni tyry. Dziś środa czy czwartek? Środa jednak. <laughs> I teraz przydałoby się puścić ten ostry dla zakochanych. O S T R.
Kolejny gość, który jako jeden z niewielu naprawdę dba o jakość swoich podkładów, trzeba mu to przyznać. No ogólnie całokształtowo ma e, e, fajną twórczość typu na swoim koncie parę ładnych płyt, jak nie paręnaście. Ale właśnie od, pamiętny, od pamięt, niepamiętnych czasów starał się, żeby audio był jak najlepszej jakości. Jest muzykiem zresztą. Nie tyle, że sobie rapuje czy coś, ale na skrzypcach gra, jak dobrze pamiętam, także w rodzinie też chyba coś tam było. Także wyedukowany muzykant, czy tam wyrzeźbiony, czy i wyedukowany. Oj. Jeden z niewielu. No, ludzie zazwyczaj tam nie dbają specjalnie o muzykę. Ma, ma bujać i chuj, nie? No u niego i buja, i jak ktoś ma dobry słuch i nie lubi słuchać gówna po prostu, to drewna, to u niego zawsze stawia właśnie jakoś tak na pierwszym miejscu jakość nagrań. Miło się tego słuchało zawsze. Ale ja w sumie przestałem Ostrego słuchać na e, e, tej płycie, gdzie było Lubię być sam. Zapomniałem, jak ona się nazywa. Zbyt, zbyt mnie zamuliła ta płyta chyba. Od tamtej pory przestałem słuchać takich już kawałków zamulających mocno dołowatych. Płyta była taka trochę jesienna, jesienno-zimowa. Czary mary, zniknęły dolary? Kurwa. To jest dopiero. Oddychaj w pizdu, siadaj. E, a, jeszcze. O godzinie bym zapomniał. O.
No Piotr i harcerzyk, kurwa. No tak jak był ten, Mateusz z Dużym. I Paweł z wójtem. No. Jest Paweł, Paweł z wójtem też się przeszło. Tamtego dziada w końcu zdjąłem i tak nie działało. Ale dobra, i tak nie mam czym tego. Wystarczy. To kozak straszny, a ja siedzę i patrzę tylko, czy nikt, broń Boże, się przypadkiem ten nie, nie siedzi blisko domu. Nie ma nic lepszego do roboty. Gwóźdź jest tam, gdzie jest piach. Jak ktoś tam był, to bym widział. Wary.
Bye bye.